Łączymy się oczywiście z solidarnością z marszem, z marszem przeciwko emigracji, który prowadzi Robert Bąkiewicz w Warszawie. Tam chyba też pada, ale jest sporo ludzi, jak zauważyłem. Dziękuję za przyjście. Proszę Państwa, zanim zaczniemy, to ja poproszę o chwilę, chwilę, chwilę ciszy, zastanowienia się, bo mówimy, narzekamy na barbarzyńców, którzy nas atakują, ale okazuje się, że my barbarzyńców mamy w Polsce. I to takich, którzy mordują dzieci zastrzykiem w serce, jak kiedyś Niemcy w Oświęcimiu. To jest przerażające, dlatego proszę w zadumie parę chwil uczcić, bo to była śmierć człowieka, dziewięciomiesięczne dziecko, Felek miało mieć na imię. To jest tak potworne, bo można sobie wyobrazić lekarza, który patrzy w ekran, szuka bijące serce i wbija szpilę z chlorkiem potasu. Przerażające to jest barbarzyństwo, które zostało wywołane przez polski rząd, przez ministra, który, przez minister, która nazywa się ministrem zdrowia. Proszę o chwilę ciszy. Postulaty, jakie ma Ruch Obrony Granic, to następujące. Kontrole na granicach na zasadzie wzajemności względem strony niemieckiej. Natychmiastowe zatrzymanie budowy i organizowania wszelkiej infrastruktury przeznaczonej do przyjmowania migrantów. Niezwłoczne wypowiedzenie paktu migracyjnego. Ja już chyba to mówiłem, ale powtórzę słowa wielkiego hetmana Jana Zamoyskiego, który zadał sobie, to jest ten hetman, który powiedział, takie będą ojczyzny, jakie dzieci, jakich dzieci chowanie. Ale również zadał sobie retoryczne pytanie, po co nam państwo? I odpowiedział, państwo jest po to, abyśmy wolności swych zażywali. Więc jest potrzebne silne państwo, które i silna egzekucja prawa, obowiązków, nie takie rozmabłane, jak jest teraz. W każdym razie takiego państwa potrzebuje, które będzie chronić naszych granic, które, które będzie dbać o bezpieczeństwo wewnętrzne i zewnętrzne.
I musimy też stanowczo temu zaprotestować. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, że są petycje na stronie Ordo Iuris sprzeciwiające się tej minister Nowackiej. Tam proszę spojrzeć, może Wam ktoś pomoże, jak sobie Państwo nie poradzimy, i wpisać i naprawdę na, na tą petycję też się zapisywać. Bo jak żeśmy byli pierwszego grudnia w Warszawie na pierwszym takim dużym proteście dotyczącej edukacji zdrowotnej, to ludzie z zagranicy, z Niemiec, z Holandii, z Anglii opowiadali nam, co się tam dzieje z małymi dziećmi. To jest straszne. My nie możemy do tego pozwolić, żeby w Polsce dzieci niewinne, które mają się uczyć, które mają normalnie żyć, żeby one się uczyły o rzeczach, których w ogóle Może ich nie będą dotyczyć, prawda? No, więc trzeba powiedzieć stop, stop. Tak dla edukacji, nie dla deprawacji. Tak dla edukacji, nie dla deprawacji.
Chciałam przypomnieć, że w tym roku obchodzimy tysiąclecie koronacji Bolesława Chrobrego i pięćsetlecie hołdu pruskiego. Znamy naszą historię, wiemy, jak bardzo była różna. Były roz, półtora wiekowe rozbiory, dwie wojny światowe, powstania, obozy koncentracyjne, Sybir, ale mimo wszystko dosz, doszło do solidarnej walki narodu i zdawało się, że już będziemy mieć ustabilizowaną sytuację wobec tego, że każde pokolenie, każde polskie pokolenie walczyło.
Świadomi demontażu przez obecny rząd istotnych organów naszego państwa, <clears throat> łamania przez rządzących prawa, przestępczego manipulowania przy wyborach, wyraźnego zamiaru ograniczenia wolności słowa i pluralizmu mediów, zwracamy uwagę, że prowadzi to do upadku państwa polskiego. Z takim rozpoznaniem oświadczamy, że będziemy czynić wszystko, by temu demontażowi naszego państwa przeciwdziałać. Świadomi jesteśmy tego, że państwo jest potrzebne, szczególnie nam Polakom, państwo silne prawem, egzekucją tegoż prawa, wobec wszystkich jednakowe. My, Polacy, zbyt dobrze wiemy, co to znaczy nie mieć swego państwa. Dlatego działania obecnej koalicji rządzącej uważamy za śmiertelne zagrożenie dla organizacji naszego narodu w państwo zapewniające nam obywatelskie wolności wewnętrzne i zewnętrzne i tego, co powiedział hetman, abyśmy wolności swych zażywali. Ale z tą wolnością też nie jest Horyzont jest czarny. Europa jest ogarnięta po prostu yy, brakiem wolności słowa. W Anglii można iść, kilkaset osób siedzi za to, że, że twierdzi, że, że rodzina to ojciec i matka. W, Kana- w Norwegii ksiądz poszedł do więzienia, bo przytoczył, przytoczył cytat z Biblii. Z przerażeniem zauważamy niszczenie naszego kodu kulturowego, naszej wiary i kultury. Obserwujemy też regres w nauce, edukacji, w prawie i w moralności. W wielu aspektach obecna władza przypomina tę słusznie podobno minioną, a nawet w wykorzystywaniu prawa do swoich celów politycznych nawet ją przewyższa. Za komuny przeciwników politycznych wsadzano na czterdzieści osiem godzin, dziś wsadza się na miesiące. Rząd Tuska w pełni wykorzystuje leninowską definicję prawa, a mianowicie, że prawo jest narzędziem służącym do utrzymywania władzy. Dobrze to wszystko widzimy w jego wypowiedziach. On traktuje prawo jak uważa, czyli tak, żeby mógł rządzić bez końca. No i oczywiście hołduje też tezie towarzysza Gomułki, że władzy raz zdobytej nigdy nie oddamy. Zamiary nieoddania władzy z łatwością obserwujemy. Do takich przykrych konstatacji prowadzi nas praktyka rządowa w ostatnich kilkunastu miesiącach oraz niechcący ujawniane zamiary dalszego ograniczania swobód obywatelskich. Oświadczamy, że tak jak przetrwaliśmy, nie zostaliśmy niemiecką gubernią, ani, ani radziecką republiką, tak i teraz nie zostaniemy niemieckim landem, ani wasalem unijnych eurokratów przez Niemców zainstalowanych w Brukseli. Będziemy dbać o zachowanie polskiego kodu kulturowego. Rodzina, tradycja, solidarność, wspólnota, gościnność, indywidualizm, umiłowanie wolności, praca i sukces oraz to, co wśród innych narodów szlachetnie nas wyróżnia, ograniczone zaufanie do władz. Nie pozwolimy okradać nas z naszej pięknej, niezwykłej historii, historii opartej na zasadach chrześcijańskiej wiary i kultury. Sprzeciwiamy się stanowczo stałym niemieckim tendencjom do urządzania polskich spraw. Nie zrezygnujemy też z reparacji wojennych. Ten zmajstrowany, zmajstrowany z marginalnych partyjek rząd nie zajmuje się gospodarką, lecz mściwym odgrywaniem się nad politycznymi rywalami, co czyni swym zasadni-, co czyni swym zasadniczym zadaniem. Otóż szefowa jakiejś marginalnej partyjki z półprocentowym poparciem zarządza czy organizuje nam edukację naszych dzieci. To jest po prostu niemożliwe. To jest niemożliwe, nie, nie do wytrzymania. To bezczelna baba, która, która w oczy nam, śmiejąc się, degeneruje nam dzieci.
I mówi, że polskie obozy były.
I mówi jeszcze dodatkowo, że Polacy zbudowali obozy. Tak.
Bijmy na alarm. Obecna sytuacja Polski zbyt dobrze przypomina sytuację z osiemnastego wieku, która wówczas doprowadziła do utraty niepodległości, do rozbiorów. A teraz też mamy anarchię, lekceważenie prawa, kłótliwy rząd i uzależnienie od decyzji sił zewnętrznych. Wówczas, przed rozbiorami, jak i obecnie Rzeczpospolita jest w rękach partii zewnętrznej. W związku z tym proponuję przyjęcie takich postulatów. Żądamy wywiązania się przez rząd z obowiązku wynikającego z artykułu piątego Konstytucji, który stanowi: Rzeczpospolita strzeże nienaruszalności swojego terytorium. I to jest właśnie kwestia imigrantów, czy, czy przepychania ich, czy, czy, czy bezczelnego, czy swobodnego wkraczania na nasze terytorium bez konsekwencji. Nielegalny emigrant to jest przestępca. Tak powinien być traktowany. Każdy, który się nielegalnie na terytorium Polski, powinien być, wylądować w więzieniu, bo tam jest jego miejsce jako przestępcy. Co innego, jeżeli zgłasza się na przejście graniczne i prosi o azyl. Dlatego, dlatego wśród wielu złamanych paragrafów Konstytucji również jest ta, ten artykuł piąty Konstytucji, który zobowiązuje rząd do strzeżenia nienaruszalności terytorium Rzeczpospolitej. Żądamy uznania konstytucyjnych kompetencji poszczególnych organów państwa polskiego i natychmiastowego zaprzestania demolowania zastanego porządku prawnego jako dziedzictwa poprzednich pokoleń Polaków. Trybunał Konstytucyjny, Sąd Najwyższy, Krajowa Komisja Wyborcza, prokuratura, sądy, media i tak dalej. Żądamy natychmiastowego zaprzestania wykorzystywania prawa i wymiaru sprawiedliwości do politycznej zemsty prowadzącej do krzywdzenia ludzi i upadku etosu pracowników tegoż wymiaru sprawiedliwości. Żądamy powrotu do stosowania zasady niewinności podejrzanych do, aż do prawomocnego wyroku. Żądamy uznania i wspomagania polskiego kodu kulturowego, poszanowania rodziny, macierzyństwa, tolerancji dla wiary i poglądów politycznych współobywateli, szanowania tradycji, historii, dokonań poprzednich pokoleń, solidarności, gościnności. No i co najważniejsze, Polaków potrzebę wolności, godności osobistej oraz niepodległości. Żądamy uznania przez utrzymującą ten rząd większość sejmową uzna- Oczywistego faktu, że Polacy w ostatnich wyborach nie dali im mandatu do swobodnej zmiany prawa. Muszą to uzgadniać z prezydentem. Po prostu takiego mandatu nie dostali, a zachowuje się tak, jakby przejęli władzę na, na zawsze. Żądamy ustąpienia ze stanowiska premiera i jego, jego rządu jawnie uprawiających politykę wyniszczającą nasz naród. Zwracamy się do posłów, którzy być może jeszcze nie całkiem zatracili przyzwoitość. Usuńcie z polskiej polityki tego nienawistnika, który od dwudziestu lat wsiewa nienawiść w polskie społeczeństwo, uniemożliwiając skorzystanie ze sprzyjającej Polsce koniunktury gospodarczej. Domagamy się nieulegania wszelkim typu szantażom, w tym finansowym, przenosz- przenoszonych przez polski rząd z Unii Europejskiej, a mających wymusić zgodę na wyzbycie się bezpieczeństwa, bezpiecznego życia, wyzbycie się za pieniądze. Raz utracone bezpieczeństwo wspólnej przestrzeni, jak pokazuje praktyka życia społeczności na Zachodzie, jest praktycznie nie do odzyskania. Już się w Paryżu nie da przywrócić życia, jakie było czterdzieści lat temu, ani w Londynie, ani w innych miastach. Raz utracone bezpieczeństwo wspólnej przestrzeni, jeszcze powtórzę, jak wskazuje praktyka zachodnich społeczeństw, jest nie do odzyskania. Później będzie coraz gorzej. Sytuacja życia w ciągłej cywilizacyjnej konfrontacji w, w krajach Zachodu potwierdza w wystarczającym stopniu diagnozę wybitnego polskiego historyka Feliksa Konecznego o niemożliwości pokojowego współistnienia na jednym obszarze różnych cywilizacji, szczególnie z cywilizacją cywilizacji sobie wrogich. Rozpaczliwe działania państw zachodnich, próbujących przerzucić na nas skutki swych błędów, należy stanowczo i skutecznie odrzucić. Rozpaczliwe działania państw zachodnich próbujących przerzucić na, nasze, na nas skutki swych błędów należy stanowczo i skutecznie odrzucić. Dlatego, że po pierwsze jest to przenoszenie na nas skutków ich błędów, a po drugie, że przyjęta zasada dyslokacji imigrantów jest przeciwskuteczna. Imigrację bowiem zwiększa zamiast ją ograniczyć. Wszyscy, każdy normalny człowiek, z wyjątkiem profesorów, wie, że jak się rozlokuje, to, to się zwiększa napływ, bo będą je przyjeżdżać chętni, bo będą gdzieś tu ulokowani w Europie. To jest tak oczywiste, tylko tego nie rozumieją profesorowie, doktorowie. To jest po prostu żenujący poziom ludzi wykształconych. Po prostu może oni są wykształceni, ale są niemoralni.